Witam Was w kolejnym odcinku naszej kampanii polską, naszą królową Elżbietą II. No i tak, jak pamiętacie, ostatnimi czasy nieco pouspokoiliśmy nasze rządy. Przejęliśmy władzę z rąk naszego syna Andrzeja, no i zabiliśmy go. No i teraz nasza władczyni będzie skupiała się na podbojach, które poszerzą jej majątek. No ale najpierw musimy chyba trochę pieniędzy sobie zdobyć, bo nasz budżet no nieco się uszczuplił przez prowadzenie wojen. Ok, mamy szanowanego gościa, który przybył i zaręczyny naszej córki zrealizowane z księciem Fuldy. No doskonale, nie będziemy narzekać. Możemy zażądać tutaj okupu od wielkiego księcia Turowa, więc na pewno sobie to weźmiemy. No i tak myślę, że w sumie chyba nic więcej póki co z tych rzeczy nie zrobimy. Okej. No i czy coś tu jeszcze się będzie działo? Chyba na razie nie. Okej. No dobra, no to wobec tego możemy zacząć w sumie tworzyć kolejne roszczenia do kolejnych ziem, które będziemy mogli podbić. I tak, może niech będą tworzone kolejne roszczenia, powiedzmy tutaj na terenie Jutlandii. Zdobędziemy sobie Ribę, która należy do Szlezwiku. No i w ten sposób będziemy mieli już dostęp tutaj do Morza Północnego, co na pewno będzie bardzo korzystne dla nas. No i dobra, niech to roszczenie się tworzy wobec tego. No a my zobaczymy, co się będzie działo. Lament Kalisza. Potrzebujemy te zasoby dla żołnierzy. Jedna z wsi pod Kaliszem będzie wtedy głodować. No i mam tutaj bardzo gorącą dyskusję między moimi doradcami. No i księżna Katarzyna, reprezentantka z Kalisza, wita mnie ze zmęczonymi oczami. No cóż, mam tutaj opcję dania jej dekretu, który zmusi ją, zostawili ją w spokoju. Albo możemy stwierdzić, czym jest jedna wioska w wielkim planie rzeczy. No cóż, no w sumie biorąc pod uwagę nasze kampanie wojskowe teraz, no to weźmiemy chyba opcję numer 2. Bo jednak będziemy potrzebowali dosyć dużo wojska. Mamy też dodatkowe podatki. Nasz budżet już od razu się też bardzo powiększył, co jest oczywiście bardzo dobre. Mam naprawdę olbrzymi dochód. Mamy dostępny również dalej rozwój w intrydze, więc weźmy sobie opcję prawda jest względna. Doskonale. No i mamy no w sumie już naprawdę dużo możliwości. Możemy uzurpować kolejne księstwo, ale na razie z tym chyba sobie poczekamy. Możemy stworzyć też parę tytułów, ale chyba nie będą nam one jakoś też bardzo niezbędne póki co.
No i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. O, w międzyczasie książę Gościwój II został głową dynastii Piastów. O, no proszę. Czyli wobec tego zmarł książę Jarosław z Pomorza Gdańskiego, jeden z najważniejszych naszych wasali. No i teraz jego ziemie zostały podzielone. No, miał on naprawdę olbrzymi majątek. Teraz mamy księstwo Pomorza Gdańskiego zarządzane przez jego syna Gościwoja II. I mamy księstwo Żmudzi, bardzo duże nadal, zarządzane przez jego syna Eustachego. No cóż, no będzie to na pewno problematyczny wasal, biorąc pod uwagę jego wielkość. Moglibyśmy tutaj w sumie podporządkować Talawę. Myślę, że to nie jest głupi pomysł w sumie. Możemy zdobyć tę ziemię de jure, więc no nie będzie to dla nas zbytnio problematyczne. Dobra, to weźmy tą opcję. No i wystawmy nasze wojska od razu. No i lećmy podporządkować sobie te tereny. Ok, w międzyczasie mamy kolejne informacje, mianowicie udało się nam załatwić roszczenie do Ribe. Doskonale. Więc niedługo będziemy mogli powiedzieć kolejną wojnę. Nigdy byśmy nie pomyśleli, że kobieta mogła być tyle pasji, jednak wydaje się, że życie dowiodło nam, że jesteśmy w błędzie. Przez wiele dni, kiedy tylko mamy wolny czas, robimy nic poza spacerowaniem w ogrodach z Riprando, księciem włoskim, naszym kochankiem. I będąc cały czas również w objęciach Uściecha, naszego innego kochanka. Jak długo możemy tak trwać? Ci mężczyźni doprowadzą mnie do końca. Musimy stwierdzić, co robimy. Czy pozostawiamy Riprando, czy pozostawiamy Uściecha, czy też stwierdzamy, że w romansowaniu nie chodzi o ilość, ale o jakość. No i dzięki temu, dzięki naszym zdolnościom bycia kochankiem, moglibyśmy wybrać tą opcję. No i dobra, weźmy ją sobie zatem. Utrzymamy naszych kochanków przy sobie. O, w międzyczasie mamy ciekawą informację, bowiem król Grave chce, abyśmy dołączyli do jego wojny przeciwko sułtanatowi Azamidów, który chce dokonać inwazji na Bretanię. No dobra, no zgodzimy się im pomóc. W przyszłości doślemy tam jakieś wojska, no bo jakby nie patrzeć, Akwitania jest dla nas ważnym sojusznikiem. Wiele razy nas wyciągali z opresji, no więc na pewno by się przydało, żeby jednak byli silni.
Okej, mam kolejne powiadomienie. Riprando i ja leżymy razem po naszym ostatnim stosunku pogrążeni w beztroskiej rozmowie. Nigdy nie uwierzysz, że nagle zatrzymuje się i rumieni. Przepraszam, moja kochana, to musi być dla ciebie strasznie nudne. Wcale nie, proszę mów dalej. Słuchanie twojego głosu nigdy nie jest nudne. Coś ukrywasz, powiedz mi natychmiast. No cóż, biorąc pod uwagę, jak jednak nasza władczyni jest intrygantką, będzie chciała na pewno zdobyć jak najwięcej wiedzy. Więc weźmy sobie tą opcję. No i poznaliśmy sekret Bermonda. No ale nasze drogi przez to rozeszły się również z naszym kochankiem. No ale nasza władczyni zyskała teraz przydomek Elżbiety II, Łamaczki Serc. No więc jest to na pewno ciekawa sytuacja. Okej, lećmy dalej zdobywać to niezależne hrabstwo. Jak już się tym zajmiemy, będziemy mogli wysłać nasze siły na zachód, pomóc Akwitanii w swojej wojnie, no bo na pewno nie będzie to dla nich łatwe. Mam 10 tysięcy ludzi. No a siły islamskie są znacznie bardziej liczne, no więc musimy zdecydowanie im pomóc. Okej, ale na razie rzeczywiście skupmy się jeszcze na tej wojence. Dobra, tutaj pokonajmy tych buntowników. No i zdobądźmy jak najszybciej to hrabstwo. Myślę, że to nie będzie dla nas jakiś wielki problem. O, w międzyczasie nasza wasalka Krystyna zapoczątkowała naszą linię boczną rodu Piastów, którą jest linia Radziwiłłów, co ciekawe, więc w ten sposób powstał ród Radziwiłłów. No więc jest to, co ciekawe, jeszcze kolejna odnoga, bo wywodzi się ona z odnogi Piastów Naumburg. No więc jestem ciekawy, jak to daleko będzie ewoluowało. Okay, w międzyczasie mamy kolejne powiadomienie. Mój małżonek poświęca sporo czasu na podróżowanie po kraju ze swoją gwardią honorową. Jest wiele spraw, które może załatwić w moim imieniu, a wojsko, które prowadzi ze sobą cesarz Agur, przypomina o moim prawie do rządzenia. Wszyscy powinni się mnie bać i kłaniać u moich stóp, Agur. No dobra, no weźmy tą opcję. Będziemy chcieli, żeby wszyscy się przed nami płaszczyli ze strachu. Dobra, w międzyczasie możemy skończyć tą wojnę. Doskonale. No i moglibyśmy chyba, albo jeszcze sobie zatrzymamy tę ziemię. Możemy tutaj okupić paru więźniów i możemy tutaj zmienić kontrakt wasalny księcia Gościwoja. Weźmy sobie większy pobór wojskowy.
No i wyślimy sobie nasze wojska zatem na zachód. Spróbujemy im rzeczywiście pomóc. Tutaj mamy wojska sułtanatu. No i spróbujemy ich zmiażdżyć wobec tego. Miejmy nadzieję, że się to nam uda. No okej, w międzyczasie mamy kolejne powiadomienie. Wędrówka serc. Dzisiejszej nocy po raz kolejny znajdziemy się przy kominku z Guichardem. Jego kompania jest bardzo naturalna, bardzo łatwa. No i tak jakby się wydaje, że spędzamy ze sobą już lata zamiast tygodni. Gdyby tylko Guichard zgodził się zostać na zawsze, wtedy moglibyśmy spędzać nasze leniwe wieczory cały czas. Oczywiście za jego zgodą. No i możemy pokazać mu, jak bardzo potrafimy być gościnnym i sprawić, że zostanie naszym kochankiem. Możemy powiedzieć, że wystarczy poprosić, a przyniosę ci sam księżyc. To za dobre, choć przydatne towarzystwo. Weźmy sobie chyba pierwszą opcję. No cóż, nie lubi nas on może najbardziej, no ale myślę, że i tak nasza królowa skorzysta z tej okazji. Dobra, złapmy tutaj siłę naszych przeciwników. Możemy też rozwinąć nieco nasze umiejętności. No tutaj przybyły wszystkie siły niemal, które oni mają, no więc nie jest to zbytnio ciekawa sytuacja. No i nasze wojska zostały rozbite. No nie jest to korzystne. No dobra, no to wobec tego myślę, że po prostu wycofamy nasze siły jak najszybciej. I po prostu nakażemy im powrót. Nie będziemy już ich mieszać w tą nie naszą wojnę mimo wszystko. Nasza władczyni jest zbytnio skąpa, żeby się na tym miała skupiać. No i zobaczymy, jak Akwitanii pójdzie tutaj samej. No cóż. Raczej przegrałem tą wojnę niestety, no ale nic na to nie poradzimy. Weźmy sobie tutaj okup jeszcze dodatkowy. Musimy poczekać, aż nasze wojska się zregenerują, dopóki śmierć nas nie rozłączy, mężu. Gdy wydałeś ostatnie tchnienie, spędzając życie w więzieniu należącym do Ochma... A, nasz mąż dostał się do niewoli i niestety tam umarł. No cóż, no szkoda, potrzebujemy zatem nowego małżonka. Przez lata otrzymywałem wiele portretów od różnych szlachciców, zarówno z zagranicy, jak i z kraju. Do tej pory zbierały one głównie kurz na jakimś strychu. Może powinnam je wyciągnąć i wybrać moją następną romantyczną pogoń? Mogłabym sobie wyobrazić siebie z kimś nowym. No dobra.
Ten portret hrabiego Nikola Skercza. Kurier dostarczył go nam, aby opisać, jak hrabia jest naprawdę wysoki. Kilkukrotnie. No dobra, niech będzie on może, chociaż w sumie nie jest on aż tak ważny. Możemy jeszcze tutaj wziąć księcia Joselina, męża księżnej Elizabeth z Nordgau. No nie jest on zbytnio w najlepszej sytuacji, plus jest w niewoli. Mamy tutaj sułtana Berkana, no to myślę, że jest całkiem ciekawa opcja, żeby rozkochać w sobie sułtana. Mamy jeszcze tutaj hrabiego Aleksandrosa. No jest on dosyć zdolny, nie można mu tego odmówić. Więc może być. Dobra, weźmy sobie, spróbujmy chyba najlepiej z tym sułtanem. Zawsze może będzie mógł nam pomóc w jakichś wojnach. Ok, w międzyczasie... No cóż, widzę, że podoba mu się nasz zalot. Więc jest to bardzo dobra informacja. No a w międzyczasie odblokowaliśmy kolejne dziedzictwo, zasłużony szacunek. No doskonale. Dobra, poszukajmy sobie jakiegoś nowego małżonka zatem. Może być to kolejny w sumie dobry wojownik, na przykład Emich von Sandgau. Okej. Dobra. No i weźmy go sobie zatem za naszego małżonka. Poczekajmy, aż nieco nasze wojska się jeszcze zregenerują. Jak tutaj to wygląda w Akwitanii? No widzę, że niezbyt ciekawie cały czas. No moglibyśmy teoretycznie jeszcze raz zebrać nasze wojska i spróbować im pomóc. Myślę, że w sumie zależy nam na dosyć silnej Akwitanii, więc spróbujemy zatem jeszcze raz. Poczekajmy jeszcze chwilkę, aż część naszych wojsk jeszcze powróci. W międzyczasie nasz następca książę Małowój został wzięty do niewoli. No proszę, jest to dobra informacja. Dobra, wystawmy może wszystkie nasze siły wobec tego tutaj na zachodzie. No i jeszcze raz spróbujemy ruszyć do Bretanii. No i spróbujemy rozgromić tutejsze siły sułtanatu.
Okej. No zobaczymy, czy to się uda. Bo jest ich naprawdę mnóstwo. Dobra, no przybyły tutaj siły Akwitanii, więc ruszmy im na pomoc jak najszybciej. W międzyczasie mamy podejrzenie. Powszechnie wiadomo, że dworzanie cały czas knują, ale być może uda mi się wykorzystać to na moją korzyść. Jeżeli uda mi się utrzymać dworzan w podejrzliwości względem siebie i rozproszyć ich konfliktami, nie będą mieli czasu ani środków, aby spiskać przeciwko mnie. Natychmiast zacznę rozprzestrzeniać plotki. Okej. No niestety w międzyczasie siły akwitańskie zostały pokonane, no ale możemy spróbować jeszcze tutaj pokonać siły sułtanatu. No i mamy tutaj bardzo krwawą bitwę, która jednak znowu kończy się naszą klęską. No i w ten sposób Azamidzi przejęli olbrzymie tereny akwitańskie. Wow. A sama Akwitania została zrugana tylko do księstwa Gaskonii. No nie jest to ciekawa informacja dla świata chrześcijańskiego. No cóż, nie jest to może rzecz, którą jakoś bardzo by przejęło naszą władczynię, no ale na pewno jest to duży wstrząs dla całej Europy tak naprawdę, no. Co tu dużo mówić. No trudno. Poczekajmy, aż tutaj nasze armie się uspokoją. No i znowu będziemy musieli czekać na to, aż się odbudują. Więc się Guichard zdecydował się, że nadszedł jego czas, aby opuścić schowek i pożegnać się ze wszystkimi. Służba już spakowała jego rzeczy. Jeśli Gurchajt odejdzie, zniknie również jego roszczenie do księstwa Gaskonii. No trudno, no na razie nie będzie nam zależało na kolejnych zachodnich wyprawach. Ale no potęga Azaminów naprawdę rośnie w siłę. Zaczyna mnie powoli niepokoić. No mogą oni zagrozić całości świata tutaj naszego tak naprawdę. No nie jest to bezpieczne dla kogokolwiek. Dobra, no ale nic na to nie poradzimy aktualnie. W międzyczasie zostaliśmy głową dynastii Piastów, bo zmarł nasz nieodżałowany brat Piotr. No ale pozostawił on sobie syna Mszczuja. No cóż, nie jest on zbytnio w szczęśliwej pozycji, no ale moglibyśmy go przywołać na nasz dwór zawsze. Dobra, możemy sobie wziąć tutaj jeszcze jakieś dodatkowe opcje, na przykład porywacza. I tak, weźmy dalej opcję głosowania. No i możemy poprzeć tutaj naszego bratanka Pszczuja.
Ze względu na sentyment do Piotra. No i dobra, no. Poczekajmy jeszcze, jak to się dalej potoczy. W międzyczasie też nasz sojusz z Girwasem z Akwitanii został zerwany, no szkoda. Jestem ciekaw, czy w sumie, jeżeli umrze ten sułtan, tak, zostaną podzielone jego ziemie na sułtanat dynastii Azamidów i na sułtanat Akwitanii. No, może jeszcze wszystko się odmieni, zobaczymy. No dobra, no ale nic się aktualnie więcej nie dzieje póki co. O, w międzyczasie mamy powiadomić Jarla klasa Girmsona. Nasza wasalka księża Scholastyka poważnie mnie obraziła, miała czelność nazwać mnie ohydną kanalią. No ale jakoś za bardzo się tym przejmować nie będziemy. No i dobra, może ruszmy na wyprawę na właśnie tego władykę, który śmiał nam tutaj coś wypominać. No więc zbierzmy nasze siły na zachodzie i po prostu dajmy mu nauczkę. Okej, zbierzmy nasze wszystkie siły tutaj. Nie od razu ruszmy na oblężenie Szlezwiku. Okej, no a w międzyczasie nasza władczyni Elżbieta, łamaczka serc, odeszła do wieczności. No i tron po niej przejął 26-letni cesarz Małowój, który aktualnie znajduje się w niewoli. Ha, no nie jest to ciekawa sytuacja. No ale dobra, no myślę, że już losami Małowója zajmiemy się w kolejnym odcinku. No tak więc zobaczymy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć i pa!